A ktoś tu wchodził. Witajcie, dzisiaj zwiedzamy dawną kotłownię zakładów włókienniczych. Obecnie budynek stoi opuszczony i obok wybudowali galerię, więc zapraszam. Dobra, jesteśmy w środku. Słuchajcie, opuszczona kotłownia. I co, Marcin, jest tam wejście? Czy nie ma?
Zrobiłem zdjęcie. Dużo się naświetla.
A ktoś tu wchodził. Już są te. Chodzimy dalej. Drzwi. Trochę bałagan. Ale to jest wielkie, zobaczcie. Nie wiem, czy to kamera uchwyci. To są takie wielkie sypy. Jeszcze lampa u góry wisi. Masz latarkę mocniejszą, czy nie? Tą swoją? Jesteśmy teraz na dole. Tu bucha kocioł. Tu jest chyba kocioł. Zakłady włókiennicze. Tu, gdzie jesteśmy, w jednym z pozostałych budynków, które się ostały, powstały w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku. Działały nieprzerwalnie do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. A przyczyna likwidacji jest prosta, jak budowa cepa. O, wyjście ewakuacyjne. Nowa rzeczywistość milenium wymęczyło starą technologię. Już takie nie było potrzebne, bo chińskie my friendy lepiej to robiły, nie? Wełna, nie?
I u góry tam są wymiennik jest, rurki, widzisz? W pomieszczeniu?
No. No wymiennik, czyli... A to były kotły tutaj, nie?
Ty, ja to były takie sypowe kotły chyba tej z jakimś podajnikiem, ty. Zaświecę może drugą latarkę. O, widać lepiej. Dobra. Kotły były trzy sztuki. Jedna tu, drugi tu, trzeci tu. Dzisiaj zwiedzanie takie trochę nocne, można powiedzieć. Ciemno. Ciężko było wejście znaleźć, ale się udało. Ale mówisz, w którym wejściu?
Tam była taka wnęka. Z tej strony co te stojaczki były. Co te... Nie tu, tam na, na wprost wejście.
Aha.
A, zresztą zaraz ci pokażę.
No dobra. Rzut okiem jeszcze na kotły. No, latarka tego nie obejmuje. Nocna eksploracja dawnej kotłowni. Kolejne z pomieszczeń, jakieś widzę składowisko
A, coś mówię, no.
Elek- elektroniki, starych drukarek widzę. No to takie kombajny te, te drukarki takie kombajnowe trochę.
Coś minąłem.
Biurko prezesa.
Drzwiami czasami. O, zdjęcie.
Socjal. Tu się chyba prysznicowali.
Skaczący. To lustra, w tym lustrze mi się pokazał, za tobą jest.
Tak, tak, tak. Tu się pokazał. Trucizna tu jest. O, nie wiem, to wchodzić po tym to jest, wiesz. Nie wiadomo, co to jest.
Ty, nie umiem się obsługiwać gimbalem.
Jesteśmy na górze. Tam jest jedno wejście. Tu jest drugie wejście. I tu mamy widok na piece.
Rury, te. Tu woda przepływała i zamienili.
Rury całe te, no. Tak, i ogrzewało, no. Jakie okna fajne są.
Jest noc, nie możemy tak latarkami świecić za bardzo po oknach. Ale klasa to jest. Fajne okienka.
Jest kurwa, wysoko i w ogóle to bardzo dużo.
Ta. Tu jest chyba przejście, chyba tak mi się zdaje. Nie, schody na górę są. Ty, to jest ten łącznik.
No.
Łącznik z do drugiego budynku. Co masz tutaj?
dziewięćdziesiąty trzeci rok, dziesiątego maja. Chromem barowy, chlorek barowy. Tu jeszcze coś jest.
No, zobacz, jakie notesy prowadzą.
Chlorek rtęciowy. dziesiątego maja.
Do czego im to było potrzebne było tutaj?
No,
Chyba że do obróbki tej wełny.
do farbowania.
No. O, słychać gołębie. Spada jakiś.
Parking ładnie widać.
Co?
Parking ładnie widać.
Co? Gołębie.
Gołąb.
Widać na tym. Ogólnie część budynku zburzono, a resztę, które są zabytkami, przekształcono na galerię handlową, która działa do dzisiaj. Galeria powstała na początku lat dwutysięcznych. Dokładnie nie będę podawał, żeby nie zlokalizować obiektu, żeby wam nie ułatwiać za bardzo. I kotłownia się została i jest ładnie tak zakryta, żeby kameralnie wyglądało wszystko. Idziemy dalej zaraz. Już myślałem, że szczur leży. Dobra, idziemy do łącznika. Gołębie straszą. O, tu coś... Fundamenty. Wszędzie gołębie. Ale tu jest wysoko.
Wszędzie gołębie, ty. Tu coś musiało stać, nie? Jakiś, nie wiem, coś. Jakiś zbiornik może z wodą. Ale dziura. Co? No. Ma nie stąpa się tak miękko. No tu pełno odchodów.
I na ściana na lewo, jeszcze bardziej do tyłu bardziej. Do góry.
O, to są te pomieszczenia biurowe. To z tymi luksferami. Ty szukałeś ostatnio, nie? Gdzie zrobić sesję, nie?
No.
No to masz.
Kurde, no ale jakie to z dupą przyjdzie.
Okna pootwierane. Mamy część biurową tej kotłowni. Obiekt był naprawdę duży. W szczycie, jak zakłady jeszcze działały, to około pięciu tysięcy pracowników tu pracowało, więc o, pełno dokumentów. Federal. Dokumenty i to stare dokumenty. Dyrektor Rada Pedagogiczna, Dziennik Ustaw. Dziennik Ustaw. I który to rok? dziewięćdziesiąty czwarty. Tu jeszcze jakieś zostały. Fajnie to wygląda. Co masz ciekawego coś?
Magazynu przędzy i sortownia. Biuro Dokumentacji Technicznej. To są takie... Te. Dokumentacja techniczna, no.
Plany jakieś.
Takie.
Płukanie może tej wełny, dlatego tyle wody tu zużywali, nie? Nie wiem, namaczanie?
Ale skąd brali?
Nie wiem. Z rzeki może. Fajna ścianka z luksferów. Marcin, chodź tu zobaczysz coś. Waga parownicy pustej. Traty przy prażeniu. Kolodium cztery procent. Chloroform. A to to chyba nie jest ten z procesu produkcji.
Parking jest. Muszę uważać, żeby mi nikt nie, nie przylukał, chociaż przez tą pułapkę to tylko co najwyżej latarkę można zobaczyć. Co to ciekawego. Idziemy dalej zobaczyć. Fajny ten. Ole. Unitra. Sygnał z czterysta dwa. To kojarzy ten łapa w górę. Ja nie kojarzę, szczerze mówiąc. Może za młody jestem. Kurde, nie chcę świecić to bardzo. Uuu. Jakiś gołąb chyba dokonał żywota. Standardowo zaglądamy do lodówki. Pusta, nie ma tym razem nietoperza. Kolejne pomieszczenie i kolejne. Ty, a to jakieś takie wałki. Co to jest w ogóle za wałki? To na fiolki jakieś są pokrowce? Pełno szkła. Chemiczne gliwice. Jakieś fiolki. To tu musiało być jakieś laboratorium do tego, wiesz? Chemiczne. Może barwniki. Barwniki, wiesz, sprawdzali.
Tak, tu jest jakaś dokumentacja, że coś tam jakieś odczynniki, coś po porażeniu.
No, tak, tak. No.
Tu jest, widzisz, rozwalone.
Nawet czuć taką woń trochę, wiesz, taką chemii takiej. Zaraz pójdziemy na górę. Węglowodan sodowy. Jeszcze cały słoik jest. To taki proszek. Schody na górę. Nie, stąd nie przyszliśmy. Stamtąd. No, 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 no. Patrz, zobacz. Widziałeś? Dział Głównego Energetyka, Biblioteka Informacja Techniczna.
Wojciechowscy. On tutaj chodził i mówi, że to chyba winda, a to sracze były.
Mówisz, że toaletki?
Tak, bo tam widać miejsca po tych. O.
Kurczę, nie chcę świecić po oknach, bo to...
Bo ładnie coś musieli pchać, zrzucać.
No.
No tu okien, okien to już tu nie ma, nie? Tak, to tylko przez tą płachtę tak fajnie wygląda, że to nie jest zaniedbane. Meta jakaś była, wiesz?
No, bezdomny wchodził.
No.
Kimanczo. Dobrze go nie ma. A on coś mówił też na filmiku, że to ślady bytności czy coś. Lustra. Kawałek jakiś.
Dobra, wychodzimy. I wchodzimy do kolejnego pomieszczenia. A nie, to nie jest, to jest lustro, to nie jest, to jest okienko, nie lustro. Mi się zdawało, że to jest lustro. Daj sobie spokój. Stare, wypłowiałe jakieś rysunki, obrazki. To jakieś biurko takie powieszane.
Kurwa, buty mam.
Możesz mi zrobić, jak ja idę tutaj z tyłem.
Buty mam osrane.
Możesz mi zrobić, jak idę tyłem tutaj. A ten łącznik jest kozak z budynku do budynku. Przeciąg. I galeria działa prężnie. Wręcz powiem, że się rozbudowuje. Część budynków fabrycznych została prze, prze, przerobiona na, na galerię, a część została wyburzona. Taka kolej rzeczy. Fajne te okna, takie wielkie. Będziemy kończyć tą naszą nocną eksplorację, także jeżeli się podobało, to kciuk w górę, suba. Ale żebrać nie będę, więc do zoba.